Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich w kolejnym odcinku Duchowego Przewodnika. Zdrowa pobożność, o której mówimy w ostatnich naszych spotkaniach, wymaga również spojrzenia na sytuację, w której Bóg jest nieskończenie święty, a człowiek jest grzeszny. Grzech, który każdego z nas dotyka, ma jakiś wpływ na nasze odniesienie do Boga. Idąc do Boga, nie możemy zachowywać się tak, jakbyśmy nigdy żadnego zła nie popełnili. Grozi nam tutaj możliwość popełnienia błędu, braku skruchy serca, bez której życie duchowe nigdy nie będzie naprawdę głębokie. Dlatego już teraz wszystkich zapraszam do wspólnego oglądania kolejnego odcinka Duchowego Przewodnika, w którym poruszymy temat grzechu w perspektywie pobożności. Moi drodzy, zobaczmy, że w perspektywie, w której doświadczamy grzechu, nie możemy za każdym razem tłumaczyć się, że jesteśmy tylko ludźmi, dlatego popełniamy zło. Pan Jezus w Ewangelii ukazuje nam wzór celnika, który prosi: Boże, miej litość dla mnie, grzesznika. Kościół każe nam często mówić: Kyrie eleison, Panie, zmiłuj się, i to jest właśnie akt skruchy. By łaska mogła dotrzeć do głębi duszy, potrzeba czegoś, co zniszczy w nas jakąś fasadę pychy czy jakiegoś zakłamania. To właśnie w naszym życiu sprawia skrucha, która powinna być nieodłącznym elementem zdrowej pobożności. Z drugiej strony trzeba jednak uważać, żeby poczucie grzechu nie stworzyło w nas nieprawdziwego obrazu Boga Ojca. Jeżeli obraziliśmy kogoś, kto nas bardzo kocha, to idziemy do niego od razu, nie w poczuciu lęku i strachu, ale właśnie w poczuciu zaufania. Taką postawę trzeba mieć w stosunku do Boga.
Grzech i słabość nie może powodować w nas jakiegoś zahamowania. Trzeba ufać, że Bóg nam wszystko przebacza, że Jego miłosierdzie jest większe niż nasze winy, że Jego miłość jest od nich potężniejsza. Pan Jezus na krzyżu nie chciał, żeby Jego serce się zamknęło, otworzyła je włócznia i wypłynęły z niego strumienie krwi i wody na oczyszczenie nas z grzechów. Grot włóczni jest pewnym symbolem naszego grzechu. Po uderzeniu tym grotem nie zamknęło się serce Boże, jak czyni to nieraz urażone serce nasze. W ten sposób Pan Jezus pokazuje, jak człowiek powinien zachować się po grzechu, że powinien natychmiast do Boga powrócić, a nie wycofywać się do krainy ciemności. Nieraz sam grzech jest mniej niebezpieczny niż nasza reakcja po grzechu, która podcina nam skrzydła i odbiera możliwość dalszego lotu. O właściwym stosunku do Boga pięknie mówią modlitwy liturgiczne, jak na przykład kolekta z okresu po Zielonych Świątkach. Wszechmogący wieczny Boże, Twoja hojność przewyższa zasługi i pragnienia modlących się do Ciebie. Okaż nam swoje miłosierdzie, odpuść grzechy, które niepokoją nasze sumienia. Udziel nam również tego, o co nie ośmielamy się prosić. Jest w tej modlitwie i uwielbienie Boga Wszechmogącego, i zaufanie do Ojca, którego dobroć przewyższa zasługi i pragnienia modlącego się człowieka. Moi drodzy, myślę, że w dzisiejszym dniu warto zapamiętać sobie, że musimy mieć w naszej pobożności właściwe spojrzenie na grzech. Z jednej strony nie możemy wyolbrzymiać zła w naszym życiu, z drugiej zaś strony nie możemy patrzeć na grzech jako coś, co jest nieistotne i nie ma wpływu na nasze życie duchowe. Zarówno w pierwszym, jak i w drugim przypadku nasza pobożność będzie w jakiś sposób wypaczona i nie przyniesie dobrego owocu, jeżeli nie będziemy najpierw mieli właściwego spojrzenia na zło w naszym życiu. Dlatego warto modlić się codziennie wręcz o właściwe spojrzenie na zło w naszym życiu, o światło Ducha Świętego, aby dobrze rozeznawać swoją drogę, po to, aby pobożność wydawała właściwy owoc w postaci tego, że nasza relacja do Pana Boga będzie stawała się coraz mocniejsza i nasze zaufanie automatycznie będzie większe.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie kolejnego odcinka Duchowego Przewodnika. Jeżeli materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam również do subskrybowania kanału Katolickiej Telewizji Serbinów. Zapraszam już do oglądania kolejnego odcinka już za tydzień. Do zobaczenia. Szczęść Boże.